W dniu dzisiejszym na moim kanale zostałem poproszony o udzielenie informacji na temat zachowania falownika EaSun po przekroczeniu mocy maksymalnej umieszczonej na etykiecie. Jak widać, mój falownik ma moc pięć i pół kilowata. W tej chwili obciążenie cztery sześćdziesiąt trzy. Załączam kolejne obciążenie. Zbliżamy się coraz bardziej do mocy maksymalnej. Po załączeniu kolejnego odbioru, kolejna pozycja. W momencie przekroczenia sześciu kilowatów załączył się alarm. Zwiększamy nadal pobór. sześć i pół kilowata. Falownik sygnalizuje błąd, natomiast urządzenia nie zostały odłączone. Po zmniejszeniu mocy falownik przestał sygnalizować błąd i nadal pracuje. W przypadku, gdybyśmy nie mieli podłączonej sieci, a korzystalibyśmy wyłącznie z paneli i akumulatorów, po przekroczeniu tej mocy nastąpiłby restart falownika i odłączenie odbiorów.